Choć lata lecą i płyną wieki, choć nas oddziela dziś czas daleki od tamtych czasów, gdy w Betlejemie Bóg między ludzi wstąpił na ziemię.
Przecież my wiemy, to wszystko było, prawdziwie nam się to zdarzyło. Bóg jako dziecko wszak się narodził, dał nam zbawienie, niebo otworzył.
My zaś, jak polski obyczaj każe, jasełka chcemy nieść jemu w darze i ofiarować Bożemu dziecku, którego zabić chciano zdradziecko. Niechże więc nasze tu przedstawienie będzie mu od nas za dziękczynienie. Niechże mu będzie miła gra nasza, po takim wstępie z sercem zapraszam.
Z radością ogłaszam, Mario, żeś znalazła łaskę u Boga. Będziesz matką Syna Bożego.
Jak to możliwe?
Duch Święty spocznie na tobie, a moc Najwyższego osłoni cię. Nie bój się, Mario, boś znalazła łaskę u Boga.
Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest imię Jego.
Twój początek w mych ramionach, koniec mój w ramionach Twych. Me istnienie Twym Betlejem, tego chcę, byś we mnie dziś narodził się.
Nie bój się, Józefie, to dzieło Boże. Będę matką Mesjasza.
Oto rozkaz Cezara Augusta. Ja, Cezar August, ogłaszam wszem i wobec, wszystkim ludziom całej ziemi. Oto odbędzie się spis ludności od krańców po krańce świata. Pierwszy taki spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Niech każdy od zaraz uda się do miejsca swego urodzenia, by w wieczystych księgach się zapisać i opłatę należną złożyć. Tu, w żydowskiej waszej krainie, gdzie władza Rzymian sięga, niech o rozkazie Cezara każdy z was pamięta. Słuchajcie wszyscy pilnie rozkazu srogiego Cezara, bo jeśli nie posłucha, nie minie go słuszna kara. Niech żyje cesarz August!
Mario, ja pochodzę z rodu Dawida, z Betlejem. Tam więc podążać musimy, a to jest tak daleko. Co teraz zrobimy? Rozkazu Cezara słuchać musimy.
Józefie, zaufajmy Najwyższemu. Ja wiem, że z Nazaretu do Betlejem jest bardzo trudna i daleka droga, lecz trzeba się z nią zgodzić, bo w tym jest jakaś ukryta wola Boga.
Masz rację, Mario. Bądźmy posłuszni Jego świętej woli, bo kto wie, może tam w Betlejem, jak pisali prorocy, nasz Zbawiciel, Boże Dziecię ma się narodzić.
Ruszajmy więc w imię Boga i zaufajmy, że da nam siły, byśmy szczęśliwie tę drogę przebyli.
Patrzcie, bracia, gwiazda na niebie świeci jaśniej niż kiedykolwiek. Chyba wskazuje nam drogę do ważnego wydarzenia. Czy czujecie tak samo?
Tak, Melchiorze, ta gwiazda jest znakiem, które przepowiedziały pradawne proroctwa. To znak Mesjasza. Wyruszmy w podróż, aby znaleźć nowonarodzonego króla.
Jestem pewien, że ta podróż przyniesie wielkie błogosławieństwo. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć jego oblicze. Co myślicie o naszych darach? Czy będą dostojne dla tak wielkiego władcy?
Złoto, kadzidło i mira. To dary dla prawdziwego króla. Jednak nasze serca są również ważne. Pamiętajcie, to nie będzie tylko podróż fizyczna, ale także duchowa.
Będziemy potrzebować cierpliwości i wiary. Razem, bracia, wyruszmy, aby oddać pokłon temu wyjątkowemu dzieciątku.
Zgoda! Niech nasza droga będzie bezpieczna, a nasze serca pełne radości. Ruszajmy, aby świętować narodziny Mesjasza.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście. Narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia.
Chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem.
Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.
Jezus ma dzisiaj już się narodzić, by plemię ludzkie z grzechu wyzwolić.
Wszystko już chyba zaplanowane, już niemal wieczór, więc zgodnie z planem. Wnet aniołowie zbudzą pasterzy, niech każdy z nich już do szopki bierze.
Oddadzą pokłon i niech wracając innym o Bogu opowiadają. Tak się rozniesie wieść wśród narodu, innym powiedzą króle ze wschodu. Gwiazda ich wiedzie, idą królowie. To wszystko Pan Bóg wymyślił sobie, by ludzie Syna Jego poznali, no a przez wiarę by się zbawiali.
Już wszystkie światła pogasły i w lesie śpią zwierzęta. Już wszystkie głosy ucichły, to noc zaczęła się święta. To ta noc, co wszystko zmieni, zejdzie wreszcie władca ziemi. Da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów sławi.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I
Trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Raduj się, o ludzkie plemię, przyszedł Jezus już na ziemię. Dziecka zjawił się w osobie, w nędznej szopce, On, Bóg człowiek.
Więc czym prędzej pospieszajcie, chwałę swemu Bogu dajcie, złóżcie pokłon tej dziecinie, a nagroda was nie minie.
Hej pasterze, hej wstawajcie, do Betlejem pospieszajcie.
Idźcie pokłon Panu złożyć, zszedł na ziemię już Syn Boży.
Chyba chorzy oni może lub nieżywi. Nie, mój Boże, chrapią. To Pan Bóg dla nich leży w żłobie, a tu oni chrapią sobie. Lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać, pasterze!
Co jest? Wróg? Szpieg? Zwierzę?
Nawet wyspać się nie dadzą.
Ale dobrze wam poradzą.
Toć to jakieś zjawy przecie, o duchowie ze skrzydłami, co wy zrobić chcecie z nami?
My nic złego nie czynimy, stad strzeżemy, troszkę śpimy. Czemuż skrzywdzić nas tu chcecie?
Boże drogi, co on plecie?
Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Wysłał do was nasz Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba wam radosną. W Betlejemie Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu wysokości. Wieki całyśmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali.
O radosna to nowina, mów, gdzie znajdziemy Boga Syna, w jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię stąpić raczył.
O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie do królów, lecz by służyć.
W stajeneczce w Betlejemie Bóg w żłóbeczku cicho drzemie, z świętej Panny zrodzon dziecię, pójdźcie witać tam go przecie.
Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy.
Czekaj, bracie, na stada?
Niechaj nimi Pan Bóg włada.
Racja, ale jakieś dary weźmy Panu na ofiary.
Kto co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży. To największy jest dar Boży. Lecz już idźcie, szybko, prędko, bo królowie pierwsi klękną i oddadzą pokłon Panu.
O, niedoczekanie panom, to my pierwsi być musimy, pierwsi czoła swe skłonimy. Nuże Maciek, szybko Kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nas pamięta, żeśmy spali jak bydlęta, zamiast swego witać Boga.
Pójdźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami, my ją wskażemy wam skrzydłami.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
W czasie podróży przez pustynne krajobrazy i szerokie równiny trzej królowie, Melchior, Baltazar i Kacper, niesieni tajemniczą gwiazdą, dotarli do imponującego pałacu królewskiego. Pałac należał do Heroda, króla Judei, który słysząc o przybyciu szlachetnych gości postanowił ich przyjąć.
Witajcie, szlachetni królowie. Co przyprowadziło was do mojego pałacu?
Twoja wysokość, przybywamy z odległych krain, prowadzeni światłem gwiazdy na niebie. Szukamy nowonarodzonego króla, Mesjasza.
Mesjasz mówicie, oto jestem informowany o starożytnych proroctwach. Jednakże powiedzcie, dlaczego przybyliście do mojego królestwa?
Szukamy go, aby oddać mu nasze dary i złożyć pokłon jego wielkości. Czy wiesz, gdzie znajduje się Betlejem?
Betlejem? Tak, tak, prorocy mówią o tym miejscu. Bądźcie tak łaskawi przekazać mi więcej informacji na temat tego dziecka, a przekażę wam ważne wskazówki.
Twoja wysokość, wszystkie informacje, jakie mamy, pochodzą od gwiazdy na niebie. Jesteśmy gotowi podążać za jej światłem.
Więc idźcie i znajdźcie tego Mesjasza i wróćcie, żebym i ja mógł oddać mu pokłon. Oczywiście dla dobra królestwa.
Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są dziś w modzie.
Ktoś ty, jakżeś się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz.
Więc rozstrzelać rozkaż straże, bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bom ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak tu stanę. Zwą mnie diabłem, wel szatanem.
Boże, diabeł!
Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jam jest twoim przyjacielem. Dogadamy się, kolego.
Słusznie mówisz, lecz już nowy, jeden pomysł mam gotowy. Gdzie jest ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące i tak piekło gorejące. Każę zabić wszystkie dzieci i wszak jego głowa zleci.
Słusznie mówisz, no mój królu. Sprawisz ludziom morze bólu. Tak, pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc zrób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię.
Do mnie, do mnie, mój hetmanie.
Jaki rozkaz, jaśnie panie?
Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejem rusz, hetmanie. I tam wszystkie, bez różnicy, zabij dzieci w okolicy.
Co mam zrobić, jaśnie panie? Żart jakiś, czy...
Hetmanie, chyba jasno rozkaz dany ma być zaraz wykonany.
Tak jest, panie.
Więc korona ocalona. Pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Idźże teraz odpoczywaj, bardzoś się utrudził chyba. I ja także lecę sobie, zrobię kocioł dobry tobie.
Trzeba szybko biec ratować, ostrzec Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka.
Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem pobudziły pasterzów dobytku swego stróżów. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem.
Ha, jesteśmy pierwsi.
Ledwieśmy zdążyli, przecież żeśmy jednak królów wyprzedzili.
Żeście tu wygrali i temu zawdzięczacie, że na głowie koron tak ciężkich nie macie.
No i to zabrania nam też etykieta, by król miał przez pole ganiać jak rakieta.
Dlategośmy dla was wygrać tutaj dali.
Czyście się szaleju po drodze napili? Jezusowi darów jeszcze nie złożyli? Biegnijcie do Niego, miast się kłócić w drodze. Pośpieszcie się proszę, tak na jednej nodze.
Kacper, Melchior i Baltazar spieszą do stajenki. Światło gwiazdy ich prowadzi, gdzie Jezus maleńki. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą. Złotą mirę i kadzidło dla dzieciątka mają. To królowie hen z daleka do Betlejem jadą. Złotą mirę i kadzidło dla dzieciątka mają.
Tymczasem w Betlejem świat zmienił się w ciszę. Już Maria dzieciątko do snu swe kołysze, Józef obok czuwa z radosnym uśmiechem, zwierzątka Jezuska grzeją swym oddechem. Każdy z tych zwierzątek wie, że Pan do z nieba, że zimno mu, biednie, usłużyć mu trzeba. Więc każdy jak może, tak stara się pomóc, by było tu z nimi ich Bogu jak w domu. I dumne są bardzo i cieszą się przecie, że Bóg między ludzi narodził się w świecie.
Jakichś ludzi widać, ktoś tutaj nadciąga.
Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to, rzecz to niesłychana. A to z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą. Czy ich kto tam goni? Wiesz co, Mario, chyba królów chcą przegonić. Lecz cóż to, królowie też znać przyspieszają. Nic ja nie rozumiem. Wyścig jakiś mają.
Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać i z serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatroszcz się nad nimi.
Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie im się przyda tutaj dla ochłody.
Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho.
Pan Bóg przez nas płacze? Przebaczcie, królowie, odżeśmy wyścigi wymyślili sobie.
Dobrze, że skończyliście te głupie zawody. Swarów nam nie trzeba. Może komuś wody?
Patrzcie, oto do was znowu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście, on tu na was czekał.
Królu nasz i Zbawco, przyjmij nasze dary.
Razem chcemy złożyć z serca swe ofiary.
Oto mirra, kadzidło, złota trochę, panie.
A od nas tę wełnę przyjmij na ubranie.
Bądź Ty naszym Panem i zawsze, i wszędzie.
Dzięki wam, kochani. Bierzcie jeszcze wody, boście bardzo utrudzeni tą podróżą. Dzięki wam za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję. Lecz teraz snu już potrzebuje. Czuję, że wnet zaśnie, więc go kłaść już będę. Zaśpiewajmy jeszcze do snu mu kolędę.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Wszyscy zgromadzeni tu przed stajenką pragniemy złożyć pokłon nowonarodzonemu królowi. Pochylmy nasze głowy przed Panem Jezusem. I powtórzmy wszyscy trzy razy: Witaj Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie.
Witaj Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie.
Niech radość zapełni wasze serca, bo dziecko Boże przyszło na świat.
Niech to miejsce będzie pełne błogosławieństwa.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.